Motocyklista zepchnął policjanta stanu Massachusetts na przeciwny pas ruchu podczas kontroli drogowej. Przed zatrzymaniem kierowca jechał nierówno, co zwróciło uwagę policjanta. Pomimo niebezpiecznej sytuacji, w której znalazł się policjant, na szczęście nie odniósł on żadnych obrażeń. Dziewiętnastoletni podejrzany, który prowadził motocykl, uciekł z miejsca zdarzenia.
Eight six, I'm at the bottom of the ramp, North Allison, stop me, Wakefield. I'm off that party now.
Jednak dzięki skoordynowanej akcji policji młody mężczyzna został później złapany i aresztowany.
Fourteen sixty-eight, I just passed you. Are you, uh, did he crash or are you all set?
Negative, you stopped at the red light. I'm out of the vehicle now.
To zdarzenie podkreśla niebezpieczeństwa, z jakimi mogą spotkać się funkcjonariusze podczas wykonywania swoich obowiązków.